Wracaj, skąd przyszedł.
Zostaw mnie, cuchnie ci wódką z gęby.
Ale to nie gębą będę cię chędożył, rybko. No, to jak będzie?
Jesteś wiedźm. Zostawcie mnie, bo pożałujecie!
A co mi zrobisz, złoto? Lapsa dasz?
Zostawcie ją w spokoju.
A co, wolisz, żeby ciebie przechędożyć? Da się załatwić, tylko worek na gębę naciągnij.
Potem sobie poflirtujemy. Najpierw dajcie jej odejść.
Patrzaj, rozkazywać nam będzie przybłęda. Pokazać mu trzeba, gdzie jego miejsce. Obić mu mordę! Dalej, kurwa!
No czego?
Wszystko w porządku?
W porządku. Poprawdzie sama bym sobie z nimi poradziła, ale dziękuję.
Ty byś sobie poradziła z tymi chłopami sama?
A pewnie! Kolanem po jajach, łokciem w grdykę i o! Po kłopocie!
Odprowadzić cię do domu?
Hola, hola! Jestem wdzięczna, prawda, ale nie myślę od razu w łożu odpłacać.
Odprowadzić, nic więcej.
A, chyba że tak. To chodźcie. Panie Wiedźmin, wy tak za darmo ludziom pomagacie?
Czasem za darmo, czasem za opłatą.
Bożem już myślała, że nienormalny.
Trzema funtami stali.
To już tu. Naprawdę nie musieliście się fatygować.
Może masz rację, ale takie czasy, że lepiej dmuchać na zimne. Uważaj na siebie.
Przed potworami bronią nas.
To ty?
A co? Ile żeś tu dam ratował z opałów? Chyba jedną.
Też bym sobie sam poradził.
Nie wątpię. Chciałam ci tylko udowodnić, że kobieta też umie przywalić.
Bywaj i popracuj trochę nad gardą. Za nisko ją trzymasz.
No czego? Hm? No czego? Hm? No czego?